Załóżmy, że miałeś, miałaś jakieś zdanie, opinię, temat, w którym się nie zgadzasz z twoim rozmówcą, ale jednocześnie widzisz, że twój rozmówca chyba jest lekko mówiąc nieogarnięty. Jednak decydujesz się poruszyć ten temat, który tak cię męczy od dłuższej chwili i nie chcesz trwać dłużej w komfortowej iluzji, która tak naprawdę już nie jest komfortowa. Co się dzieje? Tym razem gorszy scenariusz. Wychodzisz z komfortowej strefy i decydujesz się jasno mówić, jakie jest twoje zdanie, a ze względu na różnicę poglądów ściągasz na siebie falę złości osoby, która nie dość, że się z tobą nie zgadza, to jest wrogo i wręcz patologicznie nastawiona do tego, co robisz. W jej świecie nie możesz funkcjonować. Dla niej od teraz jesteś celem i źródłem chorej satysfakcji. Osoba szukająca wroga świadomie czy też podświadomie potrzebuje antagonisty, by funkcjonować, którym stajesz się ty, bo jesteś inny, inna. W jej znaczeniu gorsza, a to pomoże odbudować jej żałosne poczucie tego, jak bardzo siebie nienawidzi, a co gorsza, nie widzi tego, że różnice są.